Siemano YouTube, lecimy dzisiaj z kolejnym odcinkiem z cyklu Powrót do Gimnazjum. Ogarniamy sobie dzisiaj podstawy dwuboju od samego zera, jak sobie to poukładać, żeby miało to sens. Część pierwsza, akcesoria. Zgodnie z starym powiedzeniem, więcej sprzętu niż talentu. Dzisiaj omawiamy sobie na początku naszego odcinka, jakie buty będą najlepsze. Macie do wyboru buty do podnoszenia ciężarów, które charakteryzują się tym, że mają płaską podeszwę, są bardzo sztywne i mają też podwyższoną piętę, co nam pozwoli zwiększyć zakres ruchu. Jeśli chodzi o szerokość czuba, to tutaj najszersze mają buty Tyra i buty Polaniki. Średnia szerokość czuba, Reeboki są bardzo fajną opcją, teraz aktualnie ich używam, a dla wąskiego czuba możecie sobie kupić Adidasy i Nike, one tutaj będą w tym miejscu najwęższe. Bardzo fajnie się w nich dźwiga, mamy na pewno fajną, stabilną pozycję, kiedy robimy elementy dwubojowe, więc te buty są bardzo fajnym rozwiązaniem. Druga opcja to buty crossfitowe, siłowniane, które też mają podwyższoną piętę, nie są aż tak bardzo sztywne. One będą fajne, żeby po prostu robić cały trening w jednych butach, bo akurat w butach do dwuboju nie będzie to takie komfortowe, one są bardzo sztywne i przez to nasza stopa przez półtorej godziny będzie musiała być taka mocno usztywniona, więc to na pewno dla osób, które mają po prostu lepszy zakres ruchu, ale też da się w nich robić dwubój bardzo dobrze, więc to też jest fajna opcja. Następną rzeczą jest pas. Jaki pas wybrać? Mamy dwie możliwości. Albo możemy kupić sobie taki sztywny pas, tylko w tym pasie będziemy mogli robić martwy ciąg, wyciskanie nad głowę, przysiad i na tym się nasza przygoda będzie z tym pasem kończyła, dlatego że nie będzie to komfortowe, on jest zbyt sztywny, żeby robić w nim albo rwanie, albo podrzut. Mamy do wyboru pas, który jest bardziej miękki, ale też będzie nas zabezpieczał i w jakiś sposób usztywniał, więc te pasy crossfitowe, takie cienkie, są zdecydowanie lepszym wyborem, jeśli chodzi o wybór pasa do dźwigania. Więc tutaj pas też będzie bardzo fajnym akcesorium, szczególnie jak robimy tych treningów dużo i potrzebujemy wsparcia, to taki pas się przyda. Co możemy kupić, żeby usztywnić nasze kolana? Możemy kupić taśmy. Taśmy trójbojowe, dwuboiści też czasami trenują w taśmach, ale robią w nich tylko przysiady, więc na przysiadach przygoda z taśmami się skończy. Jeśli chcecie coś bardziej uniwersalnego do robienia i zakroków, przysiadów, i całych elementów dwuboju, to zdecydowanie neopreny będą lepszym wyborem. Mamy trzy grubości, trzy milimetry, pięć milimetrów i siedem milimetrów. Im oczywiście grubsze będą neopreny, tym będziemy mieli większą sztywność. One nam ocieplają staw, usztywniają, stabilizują, troszkę pomagają z odbiciem na dole przysiadu, jak są mocno sztywne, więc neopreny też jest to fajna opcja do tego, żeby sobie je wykorzystywać.
Następna rzecz, paski. Paski też są przydatnym akcesorium. Możemy kupić takie, które są pojedyncze i wkładamy jeden koniec w drugi przez szlufkę, albo możemy kupić takie, które już są razem zszyte. I jedna i druga opcja jest bardzo fajna i wygodna, więc tutaj wybieracie według własnych preferencji to, co macie dostępne. To się przyda do martwych ciągów, przyda się do elementów dwuboju, kiedy robimy coś ze zwisu, a nie z samej ziemi. I jeśli mamy tych jednostek dużo, to paski są bardzo przydatne do dźwigania. Kolejna rzecz to owijki nadgarstki. Czy są one potrzebne? Na pewno te owijki, które są znane przede wszystkim z wyciskania i trójboiści znają je z robienia przysiadów, to tutaj tych zastosowań nie będziemy mieli aż tak dużo. Do wyciskania nad głowę i do tych ruchów właśnie, kiedy coś wyrzucamy nad głowę, będą przydatne, ale do robienia zarzutów są one troszkę zbyt sztywne, niezbyt często ich używałem, więc tutaj lepszą alternatywą, jeśli byście chcieli sobie je kupić, to są takie usztywniacze w formie neoprenów. Też są fajne, bo ocieplają nam staw, a jednocześnie trochę usztywniają, więc dla psychy zawsze jest trochę lepiej, jak mamy więcej zabezpieczenia, aczkolwiek na pewno nie jest to opcja na początek, jakoś bym się tym nie przejmował, żeby sobie to kupić, nie jest to akcesorium niezbędne. Powstaje jeszcze pytanie, jak powinno się owijek na nadgarstek używać w prawidłowy sposób. Po pierwsze, my chcemy usztywnić sobie nasz nadgarstek, a nie usztywnić to miejsce, które jest pod nadgarstkiem, czyli nasze przedramię. Więc jeśli usztywniamy, to zaczynamy sobie od góry usztywniać i usztywniamy naszą centralną część, to miejsce, a nie owijamy tutaj, dlatego że wiele osób, które używa owijek, to owija je właśnie niżej, więc prawidłowo owija się w ten sposób. I ostatnią rzeczą z naszej listy mamy owijki na palce. Owijki są bardzo fajne, szczególnie dla osób, które trzymają sztangę na zamek i mają zbyt krótkie palce, żeby sztangę złapać. Bo wtedy bierzemy sobie taką owijkę, owijamy sobie tak, żeby zostawić lekki zapas. Też są różne długości, można kupić sobie krótsze, nie trzeba akurat takich szerokich, jak mam teraz. Zostawiamy sobie kawałek, jak ktoś ma krótkiego palucha i dzięki temu łatwiej nam będzie trzymać zamek. Więc to jest bardzo fajna opcja, a po drugie zabezpiecza to nam nasze palce przed odciskami. Tych odcisków będziemy mieli dosyć sporo, robią się dosyć często, więc żeby tego nie mieć i sobie uchronić nasze ręce przed odciskami, to owijki będą bardzo fajne. Zamiast owijek, jak chcemy coś wielokrotnego użytku i chcemy dbać o naszą planetę, to możemy sobie kupić z, akurat tutaj mamy Regbanda, taki materiał, który jest też powiedzmy takim neoprenem, który jest na palce.
I wtedy po prostu mamy coś takiego wielokrotnego użytku, nie musimy tych taśm kupować. Zakładamy sobie na palucha, aczkolwiek to nas ochrania przed odciskami, ale nie wydłuży nam tego palca, jeśli mamy małe, więc wtedy te papierowe owijki będą lepsze, materiałowe, będą lepszym wyborem. Wiem, że to nie jest może zbyt najmądrzejsze, ale się dużo dźwigało i robiły się odciski, to te odciski przyklejało się kiedyś na superglue. Takie były sposoby do tego, żeby skóra nie odchodziła, bo jak już zerwie się odcisk, no to mamy po zawodach, na pewno nie będziemy w stanie zrobić na przykład po ciężkich rwaniach jeszcze martwego ciągu rwaniowego ze zdartym odciskiem, więc owiki są na pewno lepsze niż superglue, ale też pamiętam, że kleiliśmy skórę właśnie na superglue. Czy było to mądre? Nie do końca. Mamy sześć akcesoriów do dźwigania i robimy sobie listę rzeczy od tych najmniej potrzebnych do tych, których potrzebujecie najbardziej. Najmniej potrzebujecie owijek na nadgarstki, one lądują na miejscu szóstym. Później, szczególnie na początku Waszej drogi, nie będzie to aż tak przydatne, bo to jest do dźwigania przynajmniej trzy cztery razy w tygodniu, czyli owiki na palce. Numer cztery na liście zajmują paski do podnoszenia ciężarów. One będą fajne, aczkolwiek na początku skupiłbym się na tym, żeby jednak swój chwyt wzmacniać. Numer trzy. Neopreny. One lądują na miejscu trzecim. Wybieracie sobie albo Rehbandy, Monstery, S B D, w zależności od tego, jaką firmę sobie wybierzecie. Każda z nich jest dobra, więc wybierzcie, co lubicie. Na miejscu drugim pas do podnoszenia ciężarów. On po pierwsze będzie bardzo fajny do budowania siły, a po drugie dla psychy czujecie jednak większe zabezpieczenie. I numer jeden, wygodne buciwo, to jest podstawa do dobrego dźwigania. Część druga naszego wideo to ogarnięcie mobilności. Mobilność jest nieodłącznym elementem każdej osoby, która chce zacząć swoją przygodę z dwubojem. Bez mobilności, sorry, ale nie pogracie w tę grę. Mobilność musi być. Oczywiście tutaj podstawowe problemy, jakie możecie mieć z mobilnością, to przede wszystkim sztywny staw skokowy, przez co wasze kolana nie będą mogły wychodzić zbyt mocno do przodu, więc nie odpalicie tak mocno czwórki, nie będziecie wtedy w stanie być ustawieni pionowo podczas robienia rwania albo zarzutu. Dlatego tutaj najlepszym rozwiązaniem będzie rozciąganie łydki. Drugi problem, jaki może być, to trudność w zrobieniu głębokiego przysiadu i do tego przede wszystkim możecie sobie zrobić A. Rozciąganie tyłu uda, B. Rozciąganie przywodzicieli. To będą dwa najlepsze sposoby do tego, żeby wasz przysiad był bardziej głęboki, bo sztywność tyłu uda będzie podwijała miednicę. Tak samo też nieumiejętność odpowiedniego oddychania, ale oddychanie to już powinno być ogarnięte na tym etapie swojej przygody z dwubojem.
Numer trzy. Klatka piersiowa. Do utrzymania sztangi nad głową potrzebna będzie nam dobra mobilność odcinka piersiowego kręgosłupa i rozciągnięta klata. Jeśli nie mamy rozciągniętej klaty, to niestety ona będzie nam ściągała nasze ręce do przodu, kiedy będziemy sztangę trzymali nad głową. Więc tutaj rozciąganie klaty to też podstawa. Numer cztery, przede wszystkim pozycja front rack, czyli pozycja, gdzie trzymacie sztangę z przodu do przysiadu. To jest ta pozycja i do tej pozycji musicie mieć rozciągnięte przedramiona, rozciągnięty triceps i rozciągnięty najszerszy. Więc tutaj te trzy elementy muszą się zgadzać do tego, żeby utrzymać sztangę. Oczywiście ta sztanga będzie Was cisnąć w szyję, no niestety trzeba się do tego przyzwyczaić. Tutaj nie ma jakiejś super metody, po prostu czas leczy rany. Wasze zakresy ruchu muszą być naprawdę na przyzwoitym poziomie. Musicie się rozciągać dużo, często, tak żeby Wasze ciało było przygotowane do skrajnych zakresów ruchów, bo mówmy się, że trzymanie sztangi nad głową nie jest zbyt naturalne jeszcze w takiej wychylonej pozycji. Dlatego przede wszystkim mobilność. Część trzecia. Podstawowe ćwiczenia siłowe. Jakie musimy mieć podstawowe ćwiczenia siłowe ogarnięte do tego, żeby zacząć swoją przygodę z dwubojem? Musimy mieć na pewno dobrze opanowane wyciskanie nad głowę. Tych ruchów, gdzie będziemy coś wyciskać nad głowę, będzie naprawdę sporo, dlatego do różnego rodzaju wybicia, wycisko podrzutów, do też rwania, gdzie trzymamy sztangę nad głową, budowanie siły właśnie w tym wzorcu będzie dla nas bardzo istotne. Po drugie, musimy sobie ogarnąć przysiad, zarówno ze sztangą z tyłu w wersji high bar, która będzie używana przez nas najczęściej, i oczywiście przysiad ze sztangą z przodu do zarzutu, bo bez tego nie będziemy w stanie po prostu go poprawnie wykonać. Więc na pewno te dwa elementy są podstawowe, a po trzecie martwy ciąg, który też jest elementem kluczowym w naszej przygodzie dwubojowej. Tutaj oczywiście robimy to w wersji klasycznej i chcemy budować siłę w martwym ciągu klasycznym, bo on się będzie nam najlepiej przekładał na zarówno rwanie, jak i podrzut. Część czwarta. Wariacje ćwiczeń siłowych pod dwubój. Po pierwsze, wyciskanie sztangi w chwycie rwaniowym. Musimy pamiętać o tym, żeby nasze łokcie znajdowały się idealnie pionowo pod sztangą, bo w innym przypadku, kiedy łokcie będziemy trzymać za mocno z tyłu, to wtedy będziemy prowadzili sztangę zamiast idealnie pionowo, to do przodu. Więc to jest taka podstawa w wyciskaniu w chwycie rwaniowym nad głowę. Oczywiście bardzo fajnie nam się to przełoży też na budowanie siły naszych barków i pleców, szczególnie górnej części. I to jest też bardzo przydatne ćwiczenie do tego. Jako drugie będziemy wykorzystywali martwy ciąg rwaniowy i zarzutowy. Robimy sobie to na zamek, żeby się do tego zamka przyzwyczaić. Nie ma na to dobrego sposobu, po prostu trzeba to przeboleć. Jako trzecie przysiad ze sztangą nad głową, czyli to też jest bardzo fajne akcesorium podrywanie, które robimy na szerokość, tak jak do normalnego przysiadu. Łokieć też kierujemy sobie pod sztangą, żeby on był pionowo i robimy sobie przysiad ze sztangą nad głową. Czwarte ćwiczenie jest bardziej dynamiczne, jest to push press, czyli wycisko-podrzut, gdzie tutaj sztanga spoczywa luźno na naszych barkach i ruch wybijamy oczywiście z biodra. Lekko zginamy kolana po to, żeby wypchać mocno sztangę nad głowę. Część szósta, ćwiczenia skocznościowe. Następnym elementem, który warto by było sobie ogarnąć, są ćwiczenia skocznościowe, czyli różnego rodzaju skoki na boksa, zeskakiwanie ze skrzyni, lądowanie. Tutaj takim bardzo fajnym testem będzie test wskoku na skrzynię. Jeśli jesteśmy w stanie wyskoczyć i cicho wylądować, to znak, że możemy rozpocząć swoją przygodę z dwubojem. To pokazuje, że jesteśmy w stanie wygenerować dużo siły, a później ją wyhamować. Część siódma, ustawienie pozycji. Sztangę zaczynamy trzymać na zamek i robimy to szczególnie w elementach, gdzie sztangę trzymamy na naszym biodrze lub z ziemi. Jeśli robimy na przykład wyciskanie sztangi nad głowę lub robimy przysiad ze sztangą nad głową, to tego zamka wtedy nie musimy trzymać. Tak samo zamek sobie puszczamy, kiedy robimy potem wybicie, czy robimy wyciskopodrzut. Wtedy zamka mieć już nie musimy. Jak to się powinno ogarnąć w prawidłowy sposób? Najpierw kciuk oplata sztangę, później reszta naszej dłoni przykrywa kciuk razem ze sztangą. I to koniec filozofii. Jeśli ktoś ma za krótki kciuk, to tutaj polecam to, co mówiłem wcześniej, użyć sobie owijek na palce. To może być bardzo pomocne. Dwubój dzieli się na rwanie i podrzut. Podrzut dodatkowo dzielimy na dwa elementy, czyli na zarzut i wybicie, a wybicie dzielimy na wybicie na unik, gdzie stopy rozbijamy do boku, albo wybicie na nożyce, gdzie jedna noga idzie do przodu, a druga noga idzie do tyłu. Jakie są podobieństwa w zarzucie i w rwaniu? Przede wszystkim nadgarstki musimy mieć zawinięte na siebie, co oznacza, że trzymając sobie sztangę, nadgarstki zawijamy w ten sposób, tak żeby prowadzić naszą sztangę blisko naszego ciała. Klatka musi być mocno wypięta, głowa przede wszystkim patrzy przed siebie, to nam pozwoli lepiej orientować się przy toru ruchu sztangi, gdzie ta sztanga po prostu leci. Po czwarte, ciężar ciała musi być cały czas na środku stopy. Mamy pozycję nakrycia, czyli barki znajdują się przed sztangą i ostatnim elementem jest to, że musimy mieć nasze ręce rozluźnione. Jakie są różnice? Różnica przede wszystkim jest w punkcie wybicia, bo to jest uzależnione od tego, jak trzymamy naszą sztangę. Sztangę przy rwaniu trzymamy szerzej, dlatego wybijamy z biodra. Sztangę w przypadku zarzutu trzymamy niżej, ręce są bliżej siebie i dlatego wybijamy mniej więcej z wysokości trzech czwartych uda. Jakie będzie nasze ustawienie się do rwania i znalezienie naszej pozycji, szczególnie jeśli chodzi o ustawienie rąk na sztandze? Możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób, bierzemy sobie jakiś kijek, jedną rękę ustawiamy pionowo, drugą rękę ustawiamy sobie w linii naszych barków, czyli nasze ręce tworzą kąt prosty i to będzie nasze ustawienie do rwania. Drugi sposób jest taki, gdzie bierzemy sztangę, ustawiamy sobie ręce tak, jak uważamy, że powinny być one ustawione. Kiedy zawiniemy nadgarstki, wypniemy mocno klatkę, czyli jesteśmy w pozycji startowej, to wtedy sprawdzamy, czy unosi nam się sztanga, kiedy podniesiemy jedną nogę do góry. Jeśli nam się uniesie, to znak, że musimy poszerzyć sobie chwyt. I to są dwa sposoby, które możecie sobie wykorzystać do odpowiedniego ustawienia Waszych rąk na sztandze. Jeśli chodzi o zarzut, ustawienie rąk jest bardzo podobne do tego, które macie w przypadku robienia przysiadu ze sztangą z przodu. Jest to mniej więcej odległość pięści od momentu, kiedy kończy się udo, albo możecie sobie ten chwyt poszerzyć. Tutaj akurat już w zależności od Waszych preferencji, jak Wam będzie wygodniej. Jak ustawić się do wybicia na nożyce? Ustawienie jest bardzo proste. Idziemy do klęku obunóż, jedną nogę kierujemy do przodu, tak żeby oba kolana tworzyły kąt prosty i wtedy sobie podnosimy biodro. To jest nasza pozycja do wybicia na nożyce. Wracamy sobie najpierw nogą z przodu, a później wracamy nogą z tyłu. Zostały dwie rzeczy do omówienia, czyli po pierwsze, zarówno w przypadku zarzutu, jak i rwania możemy wyróżnić jeszcze trzy pozycje. Pierwsza pozycja to jest pozycja, kiedy wykonujemy ruch z ziemi. Druga pozycja to jest ruch, który wykonujemy z wysokości kolana, czyli ze zwisu. I trzeci ruch to jest ruch, który wykonujemy już jako wybicie z biodra albo z trzech czwartych uda, czyli pozycja z wysokiego zwisu. Możemy wyróżnić sobie jeszcze dwa dodatkowe elementy, czyli zarówno rwanie, jak i zarzut możemy zrobić na siad i na wysoko, co oznacza, że w momencie wybicia naszej sztangi, jeśli schodzimy do głębokiego przysiadu, robimy wtedy na siad, a jeśli po wybiciu hamujemy w taki sposób, że nasze biodro jest powyżej linii kolana, to robimy wtedy pozycję na wysoko. Część ósma. Sekwencja ze sztangą. Kolejnym bardzo fajnym elementem, który może nam służyć zarówno do rozgrzewki, jak i też do nauki i torowania ruchu sztangi, są sekwencje. Jeśli chodzi o sekwencję rwaniową, tutaj wszystko robimy sobie po trzy powtórzenia i zaczynamy od martwego ciągu rwaniowego do wysokości kolana. Później przechodzimy sobie do martwego ciągu do wysokości biodra. Później mamy takie dwa elementy bardziej dynamiczne, gdzie w pierwszym elemencie używamy tylko i wyłącznie szraksa do tego, żeby podnieść sztangę, więc jest to podciąganie rwaniowe, zwane również snatch pull, a jako drugie mamy wysoki ciąg rwaniowy, czyli snatch high pull, w którym już używamy łokci i kierujemy ją do wysokości naszego mostka, bo to jest taki punkt, w którym będziemy chcieli już schodzić pod sztangę, jaką wybijemy do tej wysokości. Kolejnym elementem jest rwanie siłowe, czyli muscle snatch. Wybijamy tutaj też z biodra i później przechodzimy już do wyciśnięcia nad głowę. Możemy oczywiście robić to w taki sposób, że w ogóle nie dotykamy naszego biodra, tylko i wyłącznie naszymi mięśniami przechodzimy płynnym ruchem od ziemi nad głowę. I jako ostatni element jest to wybicie rwaniowe, zwane również po angielsku snatch balance, gdzie wybijamy tutaj sztangę po wcześniejszym ugięciu kolan i szybko chowamy się pod sztangę po to, żeby ją złapać i wstajemy z nią, kiedy ona jest nad głową. Część dziewiąta. Schemat i plan treningowy. Proponowałbym robić maksymalnie pięć powtórzeń na serię ćwiczeń dwubojowych. Nie przekraczałbym tej liczby, chyba że robimy sobie taki dzień techniczny na niskim procencie ciężaru maksymalnego, to wtedy możemy sobie wrzucić tych powtórzeń więcej, ale w przypadku budowania siły tych bojów tutaj robiłbym maksymalnie pięć. Jeśli chodzi o ogólną ilość powtórzeń na sesję, To bym tutaj to robił w granicach dziesięć piętnaście. Oczywiście możemy sugerować się tablicą Prilepina, ale z mojego doświadczenia to szczególnie na początek dziesięć powtórzeń w zupełności będzie wystarczające. Możemy sobie zrobić trzy serie po trzy powtórzenia albo pięć serii po dwa powtórzenia, dwie serie po pięć. To jest taka bardzo dobra ilość, żeby się po prostu nie zajechać i żeby mieć siłę na resztę tych elementów, które będziemy robili w trakcie jednej jednostki. Te jednostki są z reguły dłuższe, kiedy zrobimy sekwencję, później ćwiczenia dwubojowe, później jeszcze budowanie siły, hipertrofię, to na pewno będziemy zajechani, dlatego tutaj też trzeba być w tym oszczędnym, jeśli chodzi o te elementy pierwsze. Numer dwa, robimy sobie ćwiczenia akcesoryjne do tego pierwszego. Jeśli mamy rwanie i chcemy sobie pomóc w przyjęciu sztangi, możemy sobie jako drugie wrzucić wybicie rwaniowe, czyli snatch balance. To będzie nasze takie akcesorium do tego pierwszego. Jako trzecie robimy budowanie siły, zarówno jeśli chodzi o przysiad, jak i martwy ciąg. Wybieramy sobie jedno z tych ćwiczeń i wrzucamy je właśnie jako trzecie w tych niższych zakresach do pięciu powtórzeń, tak żeby po prostu budować siłę. Po czwarte i piąte robimy sobie dwa ćwiczenia akcesoryjne pod hipertrofię, czyli tutaj wspieramy naszą masę mięśniową do tego, żeby też nasze mięśnie były silne i były w stanie dźwigać te obciążenia, które będziemy serwowali przez te pierwsze ćwiczenia, które były w planie. Później kolejnym elementem i w sumie już ostatnim jest ćwiczenie na core. Core jest naszym nośnikiem energii z dołu ciała do góry ciała, więc nasz brzuch musi być silny. Nasz plan treningowy podzieliłem sobie na dwa takie podstawowe dni i trzeci dzień jest dodatkowy, jest to dzień techniczny. Dzień pierwszy zaczynamy sobie od rwania i robimy trzy serie po trzy powtórzenia. Ćwiczenie numer B jest to ćwiczenie akcesoryjne, czyli wybicie rwaniowe, snatch balance. Robimy sobie to w dwóch seriach po pięć powtórzeń. I oczywiście im będziemy robić to dłużej, tym ilość powtórzeń może się zmniejszać, może zwiększać się ilość serii, będziemy wtedy robili też z większym ciężarem. Robimy sobie jako C, w zależności od tego, co chcemy wymaksować, czy martwy ciąg zarzutowy, czy martwy ciąg rwaniowy. Robimy sobie to w trzech seriach po trzy powtórzenia. Tutaj jakbyśmy chcieli, to już możemy sobie użyć też pasków, bo mogą być nasze ręce zajechane. Numer D, podciąganie. Albo dajemy ciężar, albo robimy sobie to z gumą oporową, w zależności od tego, jak macie zbudowaną siłę w podciąganiu. Robimy wyciskanie nad głowę i jako ostatnie robimy sobie rozjazd na kółku w trzech seriach po dziesięć. W przypadku dnia drugiego robimy sobie podrzut, który dzielimy na zarzut i wybicie na nożyce. Też robimy w trzech seriach po trzy powtórzenia. Numer C jest to przysiad ze sztangą z przodu w trzech seriach po pięć powtórzeń, tak żeby dopompować nasze nogi, budować silny brzuch i oczywiście wzmacniać czwórkę i budować siłę w tym wzorcu przysiadu, kiedy mamy ręce przed sobą. Jako punkt D robimy wiosłowanie Pendleya w trzech seriach po osiem powtórzeń. Robimy wznosy biodra w trzech seriach po osiem powtórzeń. Silne dupsko to silne dźwiganie, więc ten element sobie wrzucamy jako punkt E. I jako ostatni element Na wzmocnienie naszego mięśnia prostego brzucha i wzmocnienie przy okazji chwytu, bo robimy wznosy kolan w zwisie na drążku. Robimy to w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Dzień trzy to jest dzień bardziej techniczny i tutaj mamy dwie sekwencje. Zaczynamy sobie sekwencję rwaniową od rwania ze zwisu na wysoko. Robimy power hang snatch na dwa powtórzenia, robimy wybicie rwaniowe, czyli snatch balance na dwa powtórzenia i na koniec robimy sobie przysiad ze sztangą nad głową, czyli overhead squat też na dwa. Sekwencja podrzutowa to jest sekwencja, gdzie zaczynamy od zarzutu na wysoko z ziemi, później robimy sobie zarzut na siad ze zwisu i później robimy sobie wybicie na unik, czyli nogi rozbijamy do boku, tak żeby było to coś innego niż w tym naszym drugim dniu. Kolejne trzy punkty to punkty, gdzie robimy hipertrofię, robimy bułgary w trzech seriach po osiem powtórzeń na nogę, czyli dodatkowo zajrzamy nasze nogi, jakby mało było tych elementów. Robimy sobie uginanie nóg na maszynie, wspieramy dwójki, ale już tak, żeby odciążyć nasz układ nerwowy i robimy sobie ściąganie drążka wyciągu górnego w trzech seriach po dwanaście powtórzeń, tak żeby wzmocnić nasze plecy. I to jest cały plan treningowy. Oczywiście on jest ciężki, będzie się robiło go z około półtorej godziny. Czasami może się zdarzyć, że będziemy musieli szybko spod sztangi uciec, więc na pewno jak będziemy mobilni, będzie nam po prostu łatwiej to zrobić. Więc nie bądźmy betonowymi klocami, tylko się rozciągajmy i dbajmy o swoje zakresy ruchu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Dawajcie znaka w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania, więc trenujcie, bądźcie silni i nara!
Stop that. Stop that. Stop that.